Jesteśmy po wykopkach.
Kurwa, spoceni.
Przebiórka kaleson. Zmiana rajtus.
Majki.
<laughs>
Poranek na czyste.
Skarbów naczaskane.
Kloc w krzokach.
Kloc w krzokach, tam jeszcze paruje, cieplutki. Idzie ręce iść ogrzać. <laughs>
Idzie, idzie. Plus 28. <laughs> Przy kisce.
I co tam, Tomasz, dzisiaj nakopałeś?
No się.
Się?
Kurwę, no.
Nakopałeś się.
Nakopałem się.
Kuźwa.
Ale mamy to, co mamy, no.
No.
Sprawdzajcie, wyświetlajcie, zobaczycie sami.
A jak się nazywa vlog? Krzysztof Vlog.
Vlog z Ryci.
<laughs>
<laughs> Ja, zapraszamy. 50 zł wykopki z nami. <laughs>
I złamanie szczelba. <laughs> Gratis.
Musisz mieć bruzda wygolona, nie?
<laughs>
<laughs> I na czczo. <laughs> Kurwa, dobre.
Nie ogarniesz sytuacji.
Ja, będzie.
Nie, Tomek?
Pomachajmy tam, kurwa, na zakończenie.
Papa, papa, do następnego.
Do następnego. Widzimy się za tydzień.
Trzeźwiejszego. <laughs>
Za wnet.